Witajcie w kolejnym odcinku dotyczącym gry strategicznej Stara Waśń. Dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę nietypowy, bo padnie tutaj pytanie, dlaczego tak ciężko zacząć grać w Starą Waśń. Ale nim przejdę właśnie do tego pytania, do omówienia tego tematu, chciałbym zachęcić do subskrypcji naszego kanału, plus umieszczania komentarzy, one pomagają w promocji kanału, no i oczywiście lajków. Dziękuję ślicznie za pomoc. No zatem przejdźmy do owego pytania słodko-gorzkiego. Dlaczego tak ciężko zacząć grać w Starą Waśń? W tej chwili, czyli w trakcie trzeciej rozgrywki, czwartej, już jako tako mamy próbkę. Graczy około nowych przewinęło się trzysta. Około trzystu osób. Nie sądzę, żeby to były roboty, ze względu na to, że pierwszym jakby takim w trakcie rejestracji do Starej Waśni, jakbym takim, taką blokadą jest właśnie ta kilkukrotna, jakby kilkukrotne wpisywanie hasła i potwierdzania, że jesteśmy to my. Nie sądzę, żeby na dzień dzisiejszy właśnie roboty w, sta- w stanie to przebiły się. Zapewne jest tak, że jednak to są osoby, gracze. Mieliśmy trzysta, no około trzystu. Podejrzeniem, oczywiście to nie jest coś, co jestem na sto procent pewny, ale podejrzeniem w większości przypadków moim jest takie, że jeśli osoba po prostu przejdzie ten, te cztery strony, czy też witryny, żeby się w końcu wbić do gry, tego rdzenia gry i przedstawia się właśnie tutaj jakby trzy budynki, czyli karczma Hanzy Kupieckiej, nasza chata i drogowskaz. Drogowskaz oczywiście podświetlony czerwoną, może nie podświetloną, ale wyposażony właśnie w, w strzałkę czerwoną, która no jakby jednoznacznie mówi, że tu musimy kliknąć. To mamy taką sytuację, że jak te osoby przejdą to i to jest połowa, czyli liczę około stu pięćdziesięciu kont, osób, przepraszam, nie kont, a może będę operował kontami, to będzie bardziej anonimowe. stu pięćdziesięciu kont, no to po prostu prawdopodobnie jest tak, że osoby zobaczyły, jak ta gra wygląda, jak grafika, że to są, no niestety, no trzeba tu wyraźnie powiedzieć, że koniec lat dziewięćdziesiątych, początek dwutysięcznego roku, jak widać, no się praktycznie nic nie rusza, plansza jest konstans, statyczna, grafika akurat mnie cieszy, no bo to robi Polska Dobra Dziara, koloruje i akurat no lubię właśnie no, czyjąś, czyjąś robotę, bo wiem, że za tym stoi dużo pracy, no ale niestety połowa z tych graczy, no widząc coś takiego, no to badziew, no totalny badziew graficzny. No nie ma co ukrywać. I rezygnują.
Później, jeśli są ci gracze, którzy klikną na ten dro-, nieszczęsny drogowskaz, który i w wersji mobilnej, i w wersji komputerowej jest podświetlony, czy może nie podświetlony, ale w sensie jest ta strzałka, klikną, no zaczną czytać ze zrozumieniem. No to się okazuje, że co? No, że gra jest trudna. Chociaż teraz akurat w czwartej rozgrywce pojawił się nowy gracz, który to było wręcz no, zaskakujące. Napisał, że gra jest banalna i prosta. No fajnie, no żeby takich graczy było jak najwięcej. No ale tak nie jest. No większość osób, która po prostu się wbija do Starej Waśni, to po prostu widzą ten ogrom czytania, bo niestety to trzeba trochę poczytać. No rezygnują w tym momencie. No i mamy kolejne z tych, z tej połowy, kolejna połowa po prostu odpada. Skąd to wiem? No wiem po prostu po logach. Ze względu na to, że wczoraj usiadłem, przejrzałem sobie logi, no i taki obraz się wyłania. Bo jaki mógł być inny? No dobrze, mamy kolejnych graczy. Czyli zostaje już nam te dwadzieścia pięć procent, gdzieś około, to jest szacunek. Około dwudziestu pięciu graczy zostaje jeszcze po prostu, nie wiem, no zrozumiało, co przeczytało, jest okej, nie ma jakby tych, jakby tam, nie wiem, podpowiadaczy, yy, czy jakiś, że tu kliknąć, tu w tej chwili, tu masz kliknąć, bo jak nie klikniesz, to no to jest tragedia. Przejdą to, zobaczą, że okej, w porządku, no lecimy dalej. No i zaczyna się klikanie, czyli wyszukiwanie, gdzie się buduje budynki, no bo to nie mamy w żadnej tutaj, jak to się mówi, w linijce, musimy po prostu kliknąć do tej karczmy Hanzy Kupieckiej nieszczęsnej, tam wejść jeszcze dalej, w sensie, że mamy kolejny kafelek, no to jest straszne utrudnienie ze znalezieniem. <clears throat> No i znajdujemy to, zaczynamy budować. No ale praktycznie no szukamy, cały czas szukamy czegoś, bo twoje zadanie wymusza to i tamto, no i musimy przeczytać i tak dalej. No w końcu się odzywamy w tej karczmie. No jest, tak jak mówię, około dwudziestu pięciu procent, może dwudziestu procent właśnie tych graczy, że się odezwą w tej karczmie, czyli dojdą powiedzmy do tych trzeciej, czwartej, yy, może też obejrzały wcześniej film któryś z, z tych tutaj poczynionych na, starej, na kanale Starej Waśni. No przejdą to, okej, odezwą się, no i w zasadzie to się już kończy. Jeszcze może tam siłą rozpędu jeszcze jest kilka kliknięć i koniec. No co o tym świadczy? No, że niestety gra, mimo że ten gracz teraz się w czwartej rozgrywce pojawił i napisał, że banalna i prosta, nie, nie jest banalna i prosta, jest bardzo trudna. Jest bardzo trudną grą, ponieważ nikt tutaj w tej grze nie ciągnie nas za, rą- za rączkę, nikt nie pokazuje, że to mamy kliknąć i no trzeba się troszeczkę pochylić, no trzeba po prostu zrobić. No nie mamy czasu na to, nie mamy czasu na tą rozkminę.
Że w innym mamy miejscu do budowania budynków, że w innych zupełnie miejscach niż standardowo w grach mamy coś tam, nie wiem, gospodę, czat z graczami jest zupełnie gdzieś, że nie mamy go na wierzchu, tak jak większość gry, tylko po prostu mamy schowany w gospodzie, bo chodzimy po tych budynkach, jak gdyby no, wyszukujemy te elementy gry, które tu nam się pojawiają i tak dalej. Także jednym słowem, nie dosyć, że grafika tutaj strasznie kuleje i zniechęca, to jeszcze same zasieki, problemy i wymuszanie czytań i w ogóle wszystko jest odwró- odwrócone do góry nogami. Tak, to są te elementy, moim zdaniem, które są niedociągnięte w tej grze. Czyli baziewiasta gra, bardzo trudna, nieczytelna, pochowane różne elementy w różnych miejscach i trzeba, co jest najważniejsze, najgorsze, no może najgorsze z tych wszystkich, trzeba czytać. Trzeba czytać i jeszcze raz czytać. No, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, gdzie praktycznie już mamy schyłek jakby yy, systemów obrazkowych, a zaczyna się sztuczna inteligencja, która będzie nas, za nas odwalała kupę roboty, może jest szansa, że Stara Waśń będzie miała swój renesans. Bo po prostu wchodząc do tej gry, szukając, czekając na zwycięstwo, odpalimy sobie sztuczną inteligencję i po prostu na, za nas to wszystko ogarnie. I jesteśmy zwycięzcą. Może tak będzie. Także kończąc ten gorzko-słodki film na temat, dlaczego tak ciężko jest zagrać w Starą Waśń, no kończę z tym, że mam, będąc niepoprawnym optymistą, mam nadzieję, że jak wejdzie sztuczna inteligencja, będziemy mieli tutaj renesans w, w, w świecie Starej Waśni. Jeszcze raz y, chciałbym tutaj poprosić o subskrypcję tego kanału, no oczywiście komentarze. Może któryś z Was jeszcze znajdzie jeszcze inny powód, dlaczego ta gra jest po prostu taka słaba, że tutaj ludzie po prostu nie chcą grać. <laughs> Także miło by było właśnie komentarze, to nawet jeżeli będą hejterskie, hejterów też zapraszam, to pomoże w promocji tego kanału. I oczywiście lajki, dislajki, nie ma znaczenia. Także kończąc, życzę wszystkim miłego dnia. Zapraszam, tak jak mówię, do komentarzy. Pozdrawiam serdecz-, serdecznie i do zaklikania w badziewiastej gospodzie Starej Waśni.